Hej, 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 kochani moi, witam Was w kolejnym nadprogramowym odcineczku między naszymi zdrapmasami. Otrzymałam, kochani, dwie przesyłeczki. Jedna, jak widzicie, liścik jest od Gabrieli, jest to od naszej Gabi. Gabi testuje. Oczywiście Gabi Wam oznaczę. Zaglądajcie na jej kanał, trochę jej ostatnio mniej, ale zapraszam Was. Ostatnio dodała nasza Gabi vlogmasa z przygotowań do świąt, jak pokazuje, jak sama robi stroik, wianuszek, zachęcam, żeby zobaczyć. Gabi ma również drugi kanał ogrodniczy, na niego też Was zapraszam. A druga przesyłeczka jest od naszej Natalki, Natki, naszej, myślę, dobrze wszystkim znanej. Oczywiście Natalkę też oznaczę. No i co, kochani, bierzemy się za otwieranie kopertki tutaj od Gabrysi naszej. Tutaj, że tak powiem, nacięłam, ale nie zaglądałam. Nie odwracam, bo od spodu są moje dane, tu są dane moje i Natalki. Zaczniemy może od Gabrieli naszej, ale piękna choineczka. Wszystko wyjęłam, tak jest. Od razu do wypierdzielenia. Z danymi nie ma co tu, wiecie. Piękna choinka. O matko, jeszcze zdrapki tutaj Gabi dołożyła. Niepotrzebnie. Wesołych świąt Bożego Narodzenia. Taka choinka. O, patrzcie, upierdzieliła się gwiazdka. Chamy. <laughs> Ale ja sobie ją przykleję, także no problema. Zaraz to załatwię po nagraniu. Piękna, taka no 3D chyba, tak? Bo ta choineczka jest odstająca, jest prezencik. Patrzcie. I jeszcze koralik odpadł. No co za chamy. Ale to tam nie jest <laughs> najważniejsze, koraliki, tam pierdolety. Są życzenia ważnej pamięć. Świąt białych, pachnących choinką, skrzypiących śniegiem pod butami, spędzonych w ciepłej, rodzinnej atmosferze, świąt dających radość i odpoczynek oraz nadzieję na nadchodzący nowy rok życzy Gabrysia. Gabi testuje. Pięknie Ci, kochana, dziękuję. Piękne życzenia Tobie i całej Twojej rodzinie. Również życzę zdrowych, spokojnych świąt spędzonych w gronie najbliższych. Oczywiście najbardziej to tych zdrowych, szczęścia i pomyślności w nadchodzącym nowym roku, kochana. Bardzo Ci dziękuję za pamięć, piękną kartkę. Nie trzeba było w ogóle jeszcze kosztów sobie robić i zdrapeczek dokładać. No szalona kobitka. Zaraz sobie zobaczymy, co się kryje w tych gwiazdkach z nieba z numerem 22, z moim pechowym numerem. Może Gabi tu ma jakieś szczęście, ale jeżeli tu nic nie będzie, kochana, się nie przejmuj.
Szukamy 14, 4, 3 i 29. A mamy 12, 6, 27, 17, 2, 31, 23, 24, 26 i 16. No niestety ten numerek mnie nie lubi, jak widać wszędzie. <laughs> Ale ki, lotto w oko i gwiazdka z nieba z numerem 28. Wizualnie taka całkiem fajna ta zdrapka, ale ja nie mam szczęścia, czy sama kupię, czy dostanę. Szukamy 15, 19, 27 i 1. Mamy 30, dwójeczka, 29, 4, 31, 17, 21, siódemeczka, 33 i 13. Zdrapeczki nie zaskoczyły, nie dały gwiazdki z nieba, ale tym się nie przejmujemy, kochana. Bardzo Ci dziękuję za piękną karteczkę i za pamięć. To jest najcenniejsze. Będzie na pamiątkę. Otworzymy sobie teraz przesyłkę od Natalki. Nie wiem, czy ją jakoś, o nie, dobrze zaklejona, obetnę. Mam nadzieję, że nic tam nie obetnę, kurza twarz. Bo to wiecie, ja mam talent. I to nie zawsze taki, jakbym chciała. Powiem Wam, jak nagrywam dzisiaj rano, jest minus 13 stopni. Tragedia. O, coś obcięłam? Mam nadzieję, że nie. Nie odwracam, bo są dane. Co ta szalona kobieta tu włożyła? Co ona tu włożyła? Zobaczcie. Opróżniona kopertka. Zobaczcie, mamy świąteczne odliczanie z numerem 1 i piękną kartkę. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Piękna, piękna, brokatowa, cudowna karteczka. Pada śnieg, suną sanki, jest renifer i bałwanki, śnieżki z nieba spadają, życzenia zdrowych świąt składają. Niech te święta będą wyjątkowe, a prezenty odlotowe. Wesołych świąt życzy Natko, drapiemy i hop. Bardzo dziękuję, kochana, Tobie i Twojemu hopowi. Również życzę Wam zdrowych, spokojnych, wesołych świąt w gronie najbliższych, odlotowych prezentów i szczęśliwego nowego roku. Bardzo Ci, kochana, dziękuję za pamięć. Karteczka jest piękna, będzie schowana na pamiątkę w moim pudełeczku. Ja już mam dwa takie pudełka, nazbierało się przez te 3 lata. Niepotrzebnie, kochana, jeszcze naprawdę, ja Ci mówiłam, łeb Ci urwę, taką jeszcze drogą zdrapkę ładować. Zdrapka, świąteczne odliczanie za 25 zł. No oszalała dziewczyna, oszalała. Bierzemy się do drapania, czy coś będzie, czy nie, to tym się wcale nie przejmuj. Szukamy prezentu, a mamy skrzaciora, mam nadzieję, że widać, sanie, dzwon, Bałwanek, skarpetka, łyżwa, renifer, stroik, trąbka, kominek, pod jedenastką sople, pierniczek, choineczka, kartka. Co my tu mamy? Ciuchcie, bo widzę napis, ciuchcia za 2 stówki, świeca, kula, widać, widać, rękawica, pod moją 19 jest gwiazda, ale gwiazdy to szukamy w innej zdrapce, szyszunie, 21 mamy lizaka, 22 mamy czapę, kożuszek, się wysłowić jakoś nie mogę, i mamy aniołka. Sprawdźmy, czy się zgadza, zgadza. No niestety odliczanie prezenciorów nie dało, ale tym się kompletnie nie przejmujemy. No takie są zdrapki. Nikt z nas w zdrapkach nie siedzi. Ja mam piękną, no podkładkę to już nie piękną, mam piękną karteczkę od naszej Natalki, piękną karteczkę od Gabrysi. Zapraszam Was do obu kobitek na kanały. Obie kobitki cudowne, pamiętające, jak widać, o każdym. Bardzo dziękuję za pamięć. I co, kochani, pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Pa, pa, pa.